Cześć, tu Gurthang i dziś kontynuujemy rozgrywkę w Painkillerze Rise of Evil. Dziś zmierzymy się ze starym klasztorem. Klasztorem, jakby to nie mówić, jednym z moich ulubionych poziomów. Kart myślę, że nie trzeba będzie zmieniać. Nie, no raczej nie. Dobra, zaczynajmy. Aha. <laughs> Ciekawe przeżycie. Nie wiem do końca, co się dzieje, ale chyba będę musiał sprawdzić, jak tego błędu uniknąć, bo tak to nie pogramy sobie w ten klasztor. Nie wiem, co się dzieje, spadam pod mapę. Hmm. Po naprawie wracamy na mapę Stary Klasztor w Painkillerze Rise of Evil.
My guns never tire.
Od razu walka bez, bez żadnej zabawy.
Get the point.
No ciekawie tutaj jest to przerobione. Dlaczego to jest takie czarne te klocki?
You lose.
Tam coś jest? Tam przydałaby mi się amunicja, ale tam chyba nie ma amunicji.
Get the point.
Dobrze, że twórca umieścił link do naprawionej mapy u siebie na kanale. Dzięki temu mogłem w miarę szybko naprawić to wszystko.
Vaya con Dios, amigo. Yeah, I can't remember who's good or bad, but I'm the guy with the guns.
Nowy soundtrack, jakiś ujednolicony w miarę. Dobra, sekretami zajmiemy się później. Najpierw to ja muszę to wyczyścić wszystko.
You ain't so tough.
Should have stayed with your mama.
Problemy małe z amunicją. No to zaraz powinniśmy rozwiązać. Chodźmy do pierwszej gwiazdy. I zejdźmy może na dół, weźmiemy sobie od razu papeczki.
Get the point.
O, o! Dobra, z tego co pamiętam, tu był sekret. O, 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 o. Dobra, już nie będziemy musieli tu wracać. Hmm, chodźmy po tą gwiazdę.
Taste justice.
Oczywiście, oczywiście, wszyscy mnie trafiają bez, bezbłędnie.
This is the end for you.
No tutaj będzie problem mały. To są takie nietoperze nieprzyjemne, które będą bardzo, bardzo dużo damage'a mi biły. I bardzo ciężko je trafić. O, jak się już... Dobra, wynośmy się stąd.
Eat this!
Więc jakaś amunicja przydatna. Tu mamy w studni jeden sekret. O, tu, o, widzicie. Se wezmę szybko go raz, dwa i zejdę na dół. Od razu sobie hapeki odnowimy. Oho, chyba kart nie zmieniłem z doków. Bo ta przemiana to coś za szybko. Dobra. Jest jeszcze jeden sekret, o którym jak zawsze zapomniałem przechodząc. Otóż ta woda nie zabija już, jak mi się zdaje. Co jest? Do kogo on gada? O.
Nie będę udawał, niektórych sekretów nie, nie znalazłem sam. Tylko podejrzałem u, u kogoś, bo przecież tego w kłodzie to bym się za cholerę nie domyślił, że tu jest sekret. Tak samo ten na kamieniu, to już wielokrotnie go pominąłem. No chyba będę musiał iść naokoło całej wyspy. Tam mamy w ogóle jakiś piękny... Nie, nie, nie zamek, jakiś budynek na wyspie innej. Może mamy trzy sekrety. Jeden jest tu. Jeden jest tam. Chodźmy najpierw oczyścimy to miejsce.
Get the point.
I weźmy ten łatwiejszy sekret. Hm.
Vaya con Dios, amigo.
Dobra.
Did that scare you? You're on an express train to hell.
Standardowo beczułki. Ach!
You lose.
No, jakiś... Spróbuję potem dzwonię. O. Dobra, sekret numer cztery, który jest dość też łatwy. No to oryginalny chyba, z tego co pamiętam. No i teraz najtrudniejszy z sekretów tutaj. Najbardziej nielubiany przeze mnie sekret, czyli to. Tu się w teorii da wejść, skakując z tego... Właśnie z tego piedestałka zawalonego. Tylko to trzeba sporo popróbować. No jest jeszcze inne wejście w teorii tutaj, ale po nim to tym bardziej mi się nie udało wejść. No i jest najłatwiejsze, ale w tym wypadku to w hapeki czy bym chciał tracić na sekret? No nie wiem.
W ogóle checkpoint. Zapiszmy sobie przed tym skokiem wiary. Stąd... Oj, nie wiem, czy dam radę to skoczyć tam. Opsa. Aha, i tędy. No nie, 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 nie chcę stracić karty. Wspinaj się, Daniel. O, udało się. Teraz musimy zejść w miarę bezpiecznie. Super, w miarę bezpiecznie. Ale uznajmy to za sukces. Dobra, wchodzimy do środka. Nienawidzę tych gości. Z racji tego, że ich ataków nie za bardzo da się uniknąć. O, z góry jeszcze walą.
Dios, amigo.
Kto? Co mi zadało damage? Nie wiem gdzie... A, tu jest ta łapka. Idziemy na górę.
Suck on this.
Tam mamy gwiazdę. Standardowo. Pokazuje mi, że gościu jakiś jest wyżej, ale podejrzewam, że idziemy dalej, najwyżej go zabijemy, jak wleziemy na górę. Hmm. No dawaj, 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 dawaj. Aj, aj, aj. Przez tą muzyczkę nie wiem w sumie kiedy...
You lose.
Kurde, mocno biją tymi granatami. What? A ci tu skąd? Nie ma zamrażania. Fuck, jeszcze w ten granat wlazłem.
No i musimy wejść na górę, bo nie ma opcji. Dawaj, wchódź. Zawsze to łatwo było. Dobra. What? Skąd wiedział? Skąd wiedział? No przecież takiej inteligencji jeszcze nie mieli w tej grze. Nie wiem, co tu się dzieje ze światłem. No i oczywiście nas trafi, bo przecież on nie może... Oj! To jest... Dobra, mamy tu gwiazdę. Idziemy na drugą stronę.
This is the end for you.
Dobra, mamy ostatnią gwiazdę. Koniec poziomu, teraz pobiegamy za sekretami. Pierwsze sekrety to chyba są gdzieś... Tutaj są najtrudniejsze. Chyba za tym oknem. Z tego co pamiętam. Czy za tym? Tak, za tym. Dobra. I teraz jakoś w miarę bezpiecznie zejść na dół. Ile mamy już tych sekretów? Sześć. Staram się zejść. Mamy sto hapeków, no to... Mamy kolejny sekret. Święty. Stąd się trzeba tędy wydostać. I chyba na tym, na tym miejscu jest jeszcze jeden sekret. Hmm, z amunicją związany. Przynajmniej tak mi się zdaje. Tak mi się zdaje, bo nie wiem do końca.
No pamiętam, że była tu gdzieś sekret z amunicją, ale gdzie on jest, to go nie mogę zlokalizować zupełnie. Tam jest amunicja do tego. Pójdziemy po nią zaraz. Była ta dźwignia. Nie wiem w sumie. Ach, kurde, zapomniałbym. Albo nie, to nie warte. Nie warto próbować. W razie śmierci musiałbym kawałek biec. Hmm. A, jeszcze tu jest jeden. I tu jest kluczyk chyba, o tak. Do buffa. Nie wiem, czy go teraz wezmę. Nie wiem. Albo weźmiemy go zaraz, tylko jeszcze się przejdę, bo tu był sekret w Hell and Damnation. Ciekawi mnie, czy on tu jest nadal. Nie, nie ma. Tam jest. Tam jest sekret. Huh. Czyli dobrze myślałem, tylko mi się pomyliło z amunicyjnym sekretem. Jak ci zawrócę z powrotem i wejdę od zewnątrz. I on był gdzieś tutaj. No nie, będę musiał zejść. Zejść normalnie. Jakoś. By nie spaść. Dobra. dziewięć i dziesięć to chyba jest ten buff. Jak weźmiemy, to nam się aktywuje jako sekret. Dobra, wiecie co, nie, nie wiem za bardzo jak tędy lawirować, żeby nie spaść. Tu nie ma wyjścia. Tu jest, więc... Dobra. Dobra, udało się. Teraz do wyjścia. Weźmiemy tego buffa. I lecimy zabijać mnichów dalej. Dobra, wszystkie sekrety, wszystkie. Nam beczki by dużo krzywdy zrobiły. Z naszym buffem, który podpala wszystko.
Should have stayed with your mom.
Ło! A ten kto mnie tak walnął? Pamiętajmy, musimy mieć powyżej pięćdziesięciu H P-ków, jeżeli mamy tutaj yy, dostać kartę.
You don't give me a choice.
Skok wiary. Nie lubiłem tego miejsca. Oj, nie lubiłem. No właśnie. Dobra, udało się. Tu się nam gościu zespawni.
Taste justice.
Gdzie on jest? A, tam na górę trzeba iść. No tak. Zawsze mi się to miejsce myliło, bo trzeba zawrócić na samą górę i gościa ubić. Dobra. O krzyżu z drogi. Dobra. I tu jest koleś. Do widzenia panu. Hmm. What the? Co to miało być?
This is revenge.
Panie, co to miało być?
Life is mine. You're my slave.
No, tyż ty kurde. No i po, po latających tych kurde. A nie, to te pta, ptaki. Myślałem, że to te przeklęte nietoperze. Aha, tutaj ten kamień. Czekajmy chwilę, już mi ten tryb minie. Musimy uciekać przed tym kamieniem i to bardzo szybko.
Life is mine. You're my slave.
What? A, moja własna broń. Zapomniałem, że to eksplodują pociski w niej. No to coraz mniej hapeków mamy. Weźmy amunicję w końcu. Jakaś większa doza jej. Dobra.
Is mine.
Dobra. Ach, nie lubię tych biskupów. Muszę powiedzieć, nie lubię i tak cholera.
Schodzimy na dół. Powoli. Aby nie spaść. I na koniec sobie nie skiepścić karty. What? Do widzenia. Panu. No i kończymy poziom. Karta będzie. Tak. Tak, tak. Dusze dają więcej hapeków. Super. Szczególnie teraz, jak nam tylko piekło zostało. No i właśnie, piekło. Teraz nam tylko piekło zostało. A jak na razie to by było te, tyle z tego odcinka. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.